Witam serdecznie, z tej strony I T Partner Security. W tym nagraniu pokażę, jak przełączyć się na język polski w konsoli Endpoint Manager, jak i całym I T S M-ie oraz na agencie ochrony, czyli antywirusie. Przechodzimy tutaj do panelu ITarian i klikamy na ten przycisk, następnie klikamy Polish. Widzimy, że język został zaktualizowany. Klikamy OK. Teraz przechodzimy do Endpoint Managera, aby zmienić język w agencie ochrony. Przechodzimy do szablony konfiguracji, a następnie profile. Klikamy na ten profil, w którym działają nasze urządzenia, na przykład ten. Tutaj przechodzimy do zakładki ustawienia interfejsu użytkownika. Klikamy edytuj, wybieramy język polski. Klikamy zapisz.